Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy rozpromienieni, bo głaskani promieniami słońca. Odwiedzamy jeden z najbardziej nasłonecznionych regionów Polski, województwo lubelskie. Jest tu mnóstwo lasów, łąk i miododajnych roślin, wyjątkowy mikroklimat. Wspaniale czują się tu pszczoły. Województwo nie bez przyczyny jest więc nazywane krajowym zagłębiem pszczelarstwa. Pasiek tu dostatek. Odwiedzamy jedną z nich w Polanówce, którą prowadzi Tadeusz Żak. Sprawdzamy, jak przezimowały pszczoły.
Zajrzyjmy do tego ula.
Oczywiście.
Widzę, że pszczółki żwawo się poruszają.
To jest taka rodzinka średnia.
No i jak to w ulu, praca wre.
Praca w re, wszystko jest w najlepszym porządku. Ta ramka była pod koniec tamtego tygodnia włożona. Tutaj mamy pierzgę, nowy pyłek już z tego roku i jest już, zaczyna matka tutaj na tej ramce czerwić.
Spotkanie z pszczołami oko w oko w województwie lubelskim można odbyć w wyjątkowym miejscu na pszczelarskiej mapie Polski – Pszczelej Woli. Jest tu nie tylko technikum pszczelarskie, ale także pszczelarski skansen, który znajduje się na terenie parku przylegającego do dworku Rochlandów. Najstarszy z eksponatów pochodzi z osiemnastego wieku.
Pszczela Wola, wyjątkowe miejsce na mapie pszczelarzy w Polsce i wyjątkowy skansen. Właśnie tu można się przekonać, jak dawniej wyglądały ule.
Zgadza się, pszczelarze bardzo, bardzo dawno gospodarowali w barciach i na drzewach. Później udało im się troszeczkę te ule wznieść na <laughs> poziom ziemi. I tu mamy przed sobą na przykład kłodę stojak, gdzie można było już nie wspinając się na drzewa gospodarować, zagospodarować tę kłodę, pozyskiwać miód od pszczół. Są też kłody leżaki, czyli na poziomie w inny sposób leżały, a później już powstały ule ramkowe.
W województwie lubelskim poza miodem tradycyjnym powstaje również miód pitny, który jest częścią polskiego dziedzictwa kulinarnego. Możemy o nim przeczytać między innymi w Chronica Polonorum słynnego dziejopisarza Galla Anonima, goszczącego na dworze Bolesława Krzywoustego. W średniowieczu miód stanowił polskie dobro eksportowe, które wywoziliśmy na zachód Europy. Wtedy też stanowił środek płatniczy. Pitne miody pojawiały się na królewskich stołach, szlacheckich dworach, podczas państwowych uroczystości, ale też i w chatach kmieci. W osiemnastym wieku miody pitne straciły na znaczeniu kosztem wina, jednak tradycje jego spożywania znów ożywają. W Pszczelej Woli spotykamy jednego z producentów trójniaka staropolskiego tradycyjnego, który posiada unijny znak Gwarantowana Tradycyjna Specjalność.
Kiedy praktycznie od pierwszego dnia życia mieszka się w pszczelej woli, to właściwie nie ma innego przeznaczenia życiowego jak pszczelarstwo.
Jedyna droga w życiu, <laughs> jedyna gwiazda, tak rzeczywiście. Pszczoły, pszczelarstwo, produkty pszczele, miody pitne. Od pierwszych dni tutaj po tych alejkach stawiałem pierwsze kroki, tutaj się uczyłem pszczelarstwa. Tutaj też jako najstarszy z czwórki rodzeństwa rozpocząłem i zacząłem edukację pszczelarską w technikum pszczelarskim tutaj właśnie w Pszczelej Woli. Także wszystkie tajniki pszczelarstwa i życia młodzieżowego, młodych pszczelarzy udało mi się poznać.
Miłość do pszczół jest u pana rodzinna.
Tak, od pokoleń, od moich dziadków, mojego taty, mojej mamy, która też była nauczycielką tutaj w tej szkole, tato będąc dyrektorem. Yy, miłość do pszczół, miłość do przyrody, yy, miłość do piękna yy, zdecydowanie zapadła, że tak powiem, w moim D N A. No i mam tą przyjemność kontynuowania tych tradycji, w tej chwili już z bardziej przetworzonymi produktami pszczelimi, ale jestem spełniony, wydaje mi się, zawodowo i życiowo, jeżeli chodzi o, o te sfery.
Trafiamy do miejsca, gdzie powstaje trójniak staropolski tradycyjny. Klarowna ciecz, której barwa waha się od złocistej do ciemnobursztynowej i uzależniona jest od rodzaju miodu pszczelego użytego do produkcji. To typ miodów pitnych produkowany z brzeczki miodowej powstałej z mieszania jednej objętości miodu i dwóch objętości wody. Do osiągnięcia dojrzałości musi leżakować około dwa lata. Zawiera czternaście procent alkoholu. Tradycyjny miód fermentuje jak wino czy piwo. W produkcji trójniaka zabronione jest używanie konserwantów, stabilizatorów, sztucznych barwników i aromatów.
Znajdujemy się teraz w bardzo ciekawym miejscu, bo to właśnie tu leżakuje miód.
Tak, jest to leżakownia, pomieszczenie, gdzie w tankach dwudziestopięciotysięcznych dojrzewa miód od roku do nawet kilku lat. Przy czym to nie jest tak, że on sobie tylko dojrzewa i nic się z nim nie dzieje. W międzyczasie są dokonywane zabiegi, szereg zabiegów pielęgnacyjnych, dokonywane są analizy miodu. Także on jest pod pełną kontrolą w trakcie całego procesu leżakowania, natomiast później przechodzi do kupażu, czyli dodawanie różnego rodzaju przypraw, no i nalewany jest do butelek, ozdobnych kamionek, różnego rodzaju pojemników.
Powiem szczerze, że to miejsce jest bardzo magiczne i nawet skojarzyło mi się z winnicą włoską.
Tak, coś w tym jest, rzeczywiście. Poza tym tutaj jest specyficzny mikroklimat w tym pomieszczeniu. Tutaj przez cały rok jest identyczna temperatura w okolicach osiemnastu do dwudziestu stopni. Fantastyczne miejsce także do przebywania w gorące, upalne letnie dni. Tak, ponad milion litrów miodu pitnego leżakuje tutaj, na co dzień jest doglądane, badane, po to, żeby w jak najlepszej jakości trafił później do konsumentów.
Jak wygląda produkcja staropolskich miodów pitnych?
Jest to przede wszystkim specjalna receptura, która przez wiele lat była stosowana przy syceniu miodów pitnych i to między innymi był główny jakby element, który byliśmy zobowiązani, żeby udowodnić Komisji Europejskiej, że rzeczywiście coś takiego jest, że, że zgodnie z tą recepturą wieloletnio te miody są sycone.
A jeśli chodzi o tą drogę miodu od ula do państwa zakładu i później do domów, jak to wygląda, taki proces?
Najpierw skupujemy miód. Ten miód musi być przebadany, każda partia miodu musi być przebadana. Później ten miód jest standaryzowany, czyli łączony w większe partie, po czym też dokonywane są badania. I jeżeli chodzi o produkcję miodu pitnego, najpierw produkowana jest tak zwana brzeczka miodowa, czyli miód, woda i drożdże. To zostaje później fermentowane i po fermentacji jest okres tak zwany leżakowania, czyli w tym tutaj pomieszczeniu te miody sobie od roku do kilku lat leżakują. Tak jak wspomniałem, ciągle monitorując jakby ich dojrzewanie. Dodawane są zioła, przyprawy. Jest tak zwany kupaż, czyli stworzenie partii miodu, która znowu po przebadaniu trafia po prostu do butelek.
Tradycja produkowania i spożywania miodu pitnego przez Słowian jest o wiele dłuższa niż historia polskiej państwowości. Dowodzą tego pierwsze zachowane zapiski, sporządzone w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym przez hiszpańskiego kupca Ibrahima ibn Jakuba, dotyczące miodu pitnego jako powszechnie używanego napoju w księstwie Polan.